Moja żona spała ze swoim szefem, a moje córki przez 15 miesięcy to ukrywały, więc odciąłem je, zmieniłem testament, a to, co wydarzyło się potem, pozostawiło je w osłupieniu. Moja żona Melanie i ja byliśmy razem niemal 30 lat. Poznaliśmy się, gdy ona miała 19 lat, a ja 22. W tamtych czasach byliśmy spłukani, mieszkaliśmy w obskurnym mieszkaniu, które zawsze pachniało kotami poprzednich lokatorów, bez względu na to, jak często sprzątaliśmy. Ale byliśmy szczęśliwi, wiesz, wspólnie uczyliśmy się życia, budowaliśmy wszystko od zera. Mieliśmy dwie córki, Oliwię i Zoe. Oliwia ma 26 lat, Zoe 24. Oliwia zawsze była tą rozsądną i ambitną, najlepsza w szkole, pierwsza w klasie na studiach, teraz pracuje na wysokim stanowisku w jakiejś prestiżowej firmie. Jest zaręczona z mężczyzną imieniem Ethan, który pracuje w finansach i ślub miał się odbyć w październiku. Zoe była bardziej wyluzowana, interesowała się sztuką, zawsze była córeczką tatusia, przynajmniej tak myślałem. Jak to w każdym małżeństwie, mieliśmy swoje trudniejsze chwile. Było ciężko, gdy dziewczynki były małe, pracowałem na budowie, czasem na dwóch etatach, a Melanie kelnerowała i kończyła studia. Kłóciliśmy się o głupstwa, ale zawsze potrafiliśmy dojść do porozumienia. Tak wygląda prawdziwe małżeństwo, trwasz przy kimś, nie odchodzisz, gdy zaczyna się robić trudno. Ale ostatnio coś było nie tak. Melanie w ostatnich miesiącach zaczęła się dziwnie zachowywać, niby nic wielkiego, ale drobiazgi. Nagle bardzo chroniła swój telefon. Raz sięgnąłem po niego, żeby sprawdzić godzinę, bo mój się ładował, a ona niemal rzuciła się przez pokój, by go odebrać, mówiąc coś o prywatności i granicach. Jesteśmy małżeństwem od 30 lat, odkąd w ogóle mamy jakieś granice telefoniczne. Potem pojawiły się te wieczory tylko dla kobiet, które zaczęła organizować z Oliwią i Zoe. Kiedyś spotykały się raz w miesiącu, co uważałem za coś dobrego, że mają ze sobą bliską relację. Ale zaczęło się to powtarzać co 2 tygodnie, czasem częściej. Gdy pytałem, co robiły lub gdzie były, odpowiadały ogólnikowo, że tylko kolacja albo nadrabianie zaległości. Melanie kiedyś wracała i opowiadała wszystkie plotki, które słyszały, ale od jakiegoś czasu milczała. Około 6 miesięcy temu wróciłem wcześniej z podróży służbowej, spotkanie z klientem zostało odwołane, więc złapałem wcześniejszy lot. Gdy wszedłem do domu, Melanie była w trakcie rozmowy telefonicznej, ale natychmiast się rozłączyła. Powiedziała, że to tylko Oliwia, ale gdy zapytałem, o czym rozmawiały, zaczęła się dziwnie zachowywać i szybko zmieniła temat. Była też taka sytuacja, że wszedłem do kuchni, usłyszałem Zoe mówiącą coś cicho do Melanie, usłyszałem jedynie fragment zdania, coś w rodzaju czy myślisz, że on wie. Obie spojrzały na mnie szeroko otwartymi oczami, jakby się wystraszyły. Zapytałem pół żartem, o czym tak szeptacie, Melanie szybko się uśmiechnęła i powiedziała, że planują coś na później, nic czym powinienem się martwić. Zoe dodała z entuzjazmem, że to niespodzianka, niedługo się dowiem.
Uniosłem brew i zapytałem niespodzianka z jakiej okazji. Melanie odpowiedziała tylko coś fajnego i przeszła obok mnie do lodówki. Pomyślałem, że to pewnie coś związanego z moimi urodzinami, które były tuż za rogiem. Ale był też inny weekend, kiedy Melanie powiedziała, że jedzie do swojej siostry do Columbus. Nie zastanawiałem się nad tym. Kilka dni później rozmawiałem przez telefon z Oliwią i w trakcie rozmowy powiedziała, że mama się ładnie opaliła. Zmarszczyłem brwi, opaliła się w Ohio w lutym. Zapadła krótka cisza, prawie nie zauważyłem. Byłem w pracy, nadzorując plac budowy. Nic szczególnego się nie działo. Około południa sprawdzałem pocztę, przewijając standardowy spam, gdy coś przykuło moją uwagę. Wiadomość z tematem Twoja żona cię zdradza. Moja pierwsza myśl, że to jakiś spam, może oszustwo jak te maile od nigeryjskich książąt. Ale coś we mnie sprawiło, że jednak ją otworzyłem. Treść była krótka. Melanie sypia ze swoim szefem, Richardem, od ponad roku. Wszyscy w firmie o tym wiedzą, tylko ty nie. Pomyślałem, że zasługujesz, by się dowiedzieć. Do maila dołączono film. Siedziałem w swojej ciężarówce chyba z 20 minut, po prostu wpatrując się w ekran telefonu. Część mnie nie chciała tego oglądać. Jakbym nie zobaczył, to może nie będzie prawdziwe. Ale w końcu nacisnąłem odtwórz. Na nagraniu widać było coś, co wyglądało na firmową imprezę bożonarodzeniową. W tle siedziała Melanie, bardzo blisko jakiegoś faceta, którego rozpoznałem jako jej szefa, Richarda. Nie robili nic drastycznego, tylko rozmawiali, ale bardzo blisko siebie. Potem kamera przesunęła się na pijaną kobietę, którą kojarzyłem z kilku okazji, gdy odbierałem Melanie z pracy. O mój Boże, to jej mąż? Zapytała kobieta osobę nagrywającą. Nie, tylko nagrywam imprezę, odpowiedział kobiecy głos zza kamery. Ale powiedz jeszcze, co mówiłaś o Melanie i Richardzie. Pijana kobieta zaśmiała się i powiedziała. Wszyscy wiedzą, że się pieprzą od roku. Myślą, że są tacy sprytni, ale daj spokój. Te ich wspólne delegacje to jak znikają w porze lunchu. On nawet kupił jej tę bransoletkę. Zawsze ją nosi, tę cholerną bransoletkę. Tę srebrną, którą mówiła, że dostała z okazji awansu zawodowego. Przez okno zobaczyłem ją. Siedziała obok Richarda, tak blisko, że technicznie rzecz biorąc, była na jego kolanach. Uśmiechała się, jakby nie miała żadnych zmartwień na świecie. Pochyliła się i oparła głowę na jego ramieniu. Nawet nie próbowali tego ukrywać. Prawie zwymiotowałem. Wyjąłem telefon i zrobiłem zdjęcia, dużo zdjęć. Potem otworzyłem nasz rodzinny czat grupowy, ten, w którym byli nie tylko Melanie, Olivia i Zoe, ale też moi rodzice, rodzeństwo, jej rodzeństwo, ciotki, wujkowie, kuzyni, wszyscy. Załączyłem zdjęcia i napisałem jedno zdanie. Mam nadzieję, że kolacja z dziewczynami smakuje, Melanie.
Wygląda na to, że twój szef też się świetnie bawi. Wysłałem wiadomość. Telefon natychmiast zaczął się rozgrzewać od powiadomień. Oliwia napisała: tato, o czym ty mówisz? Zoe zapytała, co się dzieje. Moja siostra napisała, co to ma znaczyć. Mama spytała, czy to jakiś błąd. Brat Melanie zapytał Mel, o co mu chodzi. Kuzyn napisał: stary, co jest grane. Mój ojciec zadzwonił, ale nie odebrałem. Co miałem powiedzieć? Właśnie odkryłem, że moja żona od 30 lat sypia ze swoim szefem, a moje córki od ponad roku to ukrywają. Jak mija wam wieczór? Spędziłem resztę dnia jeżdżąc bez celu, próbując wymyślić, co powiedzieć. Kiedy wróciłem do domu, wszyscy już tam byli. Siedzieli w salonie, wyglądając na zmartwionych. Tato, co się dzieje? Zapytała Oliwia, gdy tylko wszedłem. Martwiliśmy się. Na początku nic nie powiedziałem. Po prostu wyjąłem telefon, otworzyłem zdjęcia i podałem go Melanii. Jej twarz momentalnie zbladła. Kto ci to wysłał? Wyszeptała. Zrobiłem je dzisiaj, powiedziałem. Po tym, jak dostałem to, i wtedy odtworzyłem film. W pokoju zapanowała absolutna cisza. Zoe zaczęła płakać, Oliwia wpatrywała się w podłogę, a Melanie tylko kręciła głową, jakby próbowała cofnąć rzeczywistość siłą woli. Jak długo? Zapytałem stanowczo. Melanie milczała. To Oliwia odezwała się pierwsza. Tato, musisz zrozumieć. Jak długo? Wrzasnąłem, aż wszyscy podskoczyli. 15 miesięcy, przyznała Melanie, ledwo słyszalnie. A wy? Spojrzałem na córki, jak długo kryłyście swoją matkę, kłamałyście mi prosto w twarz, robiłyście ze mnie idiotę. Zoe zanosiła się płaczem. Tatusiu, przepraszam, mama mówiła, że to tymczasowe, że przechodzi przez coś. Zamknij się, warknęła Melanie. Po prostu się zamknij, Zoe. Nie, niech mówi, powiedziałem. Chcę usłyszeć dokładnie, jak moja rodzina spiskowała za moimi plecami. Stałem tam i patrzyłem na tych ludzi, którzy nagle przestali być moją rodziną. Oliwia, jak zawsze, próbowała przejąć kontrolę. Gdy drzwi się zamknęły, osunąłem się na kanapę, czując, jakby ktoś wyrwał mi serce i podeptał je. Dom wydawał się pusty, cichy do granic bólu. Chodziłem bez celu, patrząc na wszystkie nasze rodzinne zdjęcia. Gotowałem się w środku, aż w końcu sięgnąłem po najbliższą ramkę, zdjęcie z ceremonii zakończenia studiów Oliwii i roztrzaskałem je o ścianę. Szkło się rozprysło, co przyniosło mi krótką ulgę trwającą może 2 sekundy. Potem poczułem się jeszcze gorzej. Tej nocy nie zmrużyłem oka. Siedziałem na kanapie, wpatrzony w pustkę, próbując jakoś zrozumieć, co się właśnie stało. Telefon wciąż wibrował od wiadomości i połączeń od każdej z nich, ale nie odpowiadałem. Co niby miałbym powiedzieć? Przez następne dni byłem jak we mgle.
Wziąłem wolne w pracy, powiedziałem szefowi, że to nagły przypadek rodzinny, co z technicznego punktu widzenia nie było kłamstwem. Niemal nie ruszałem się z kanapy, nie jadłem, nie brałem prysznica. Po prostu siedziałem, odtwarzając w głowie każdy moment z ostatniego roku, szukając znaków, które przeoczyłem. Dave przyszedł sprawdzić, czy żyję, przyniósł jedzenie, którego i tak nie tknąłem. Namawiał mnie, żebym przeniósł się do niego, mówił, że to niezdrowe siedzieć samemu w tym domu pełnym wspomnień, ale nie mogłem się ruszyć. Nie mogłem nic zrobić. Telefon nadal się rozgrzewał od wiadomości. Melanie pisała najpierw przepraszająco, przepraszam, błagam, pozwól mi to wyjaśnić, potem złością, zachowujesz się dziecinnie, musimy porozmawiać jak dorośli, a potem próbowała mną manipulować, martwię się o ciebie, proszę daj znać, że wszystko w porządku. Ignorowałem wszystko. Melanie już nic dla mnie nie znaczyła. Po wszystkim, co dałem temu małżeństwu, po 30 latach poświęceń, ciężkiej pracy i lojalności, wyrzuciła to wszystko przez okno dla jakiegoś taniego romansu. W porządku, to był jej wybór, mogła sobie korzystać z szefa, nie obchodziło mnie to. Ale Olivia i Zoe. To był prawdziwy cios. Moje własne córki, dzieci, które wychowałem, chroniłem, którym zapewniłem wszystko. One wiedziały. I co gorsza, brały w tym udział. Pomagały jej, kłamały, patrzyły mi w oczy, siedziały przy tym samym stole i udawały, że wszystko jest w porządku. Tę zdradę trudno mi było wybaczyć. Olivia wysłała jedną wiadomość. To, co robisz, jest niesprawiedliwe wobec wszystkich. Gdy będziesz gotów na dojrzałą rozmowę, daj znać. Typowe. Zawsze zachowywała się, jakby to ona miała rację. Jakby to ja wszystko spieprzyłem. Miałem ochotę roztrzaskać telefon o ścianę. Zoe była inna. Dzwoniła bez przerwy, zostawiała zapłakane wiadomości. Tatusiu, proszę porozmawiaj ze mną, wiem, że bardzo zawaliłam. Chciałam tylko utrzymać rodzinę w całości. Mama mówiła, że jeśli ci powiem, to odejdziesz i wszystko się rozpadnie. Przepraszam, proszę, nie nienawidź mnie. Te wiadomości były najtrudniejsze do zignorowania. Zawsze była moją małą córeczką. Tą, która przynosiła mi dmuchawce i nazywała je kwiatami. Tą, która zasypiała na mojej klatce piersiowej, oglądając bajki. Ale teraz widziałem tylko kogoś, kto patrzył mi prosto w oczy i pomagał Melanie ukrywać zdradę. Po tygodniu Dave w końcu przekonał mnie, że muszę się ogarnąć. Miał rację. Nie mogłem tak siedzieć w tym stanie, pogrążony w żalu. Musiałem działać. Zadzwoniłem do prawnika, którego polecił Dave. Z dowodami, które pan ma, jest pan w dobrej pozycji, powiedział mi prawnik po obejrzeniu nagrania i zdjęć. Ale musi pan działać rozsądnie.
Niech pan nie opuszcza domu, to może zostać potraktowane jako porzucenie. To właśnie to pytanie nie daje mi spać po nocach. Mama powiedziała, że przechodzi coś w rodzaju kryzysu wieku średniego, że po prostu musiała to z siebie wyrzucić i że jeśli się dowiesz, nigdy jej nie wybaczysz. Powiedziała, że to zniszczy naszą rodzinę. Więc zamiast tego zniszczyłaś moje zaufanie. Wzdrygnęła się, jakbym ją spoliczkował. Wiem, że to było złe, ale zawsze byłeś w pracy, tato, ciągle na budowach, wiecznie zestresowany pieniędzmi. Mama była samotna i nie mówię, że to ją usprawiedliwia, dodała szybko. To, co zrobiła, było złe, ale może gdybyś był bardziej obecny, częściej z nią rozmawiał, zauważył, że jest nieszczęśliwa. I oto było, nawet w przeprosinach, nadal mnie obwiniała, nadal szukała wymówek. Harowałem jak wół, żeby zapewnić tobie i twojej siostrze wszystko, powiedziałem cicho. Żebyście poszły na studia, żebyśmy mieli porządny dom, dobre samochody, wakacje. Jeśli twoja matka była nieszczęśliwa, mogła ze mną porozmawiać. Mogła zaproponować terapię. Mogła poprosić o rozwód. Zamiast tego mnie zdradziła, a ty jej pomagałaś. Wiem, wyszeptała. Po prostu próbuję wyjaśnić, nie usprawiedliwiać. Nie byłem pewien, czy jej wierzę, ale patrząc na nią, nie mogłem po prostu odejść, jak planowałem. To wciąż moja córka, ale nie wiem, czy kiedykolwiek znowu jej zaufam. Potrzebuję czasu, powiedziałem. Nie wiem, czy będę ci jeszcze potrafił ufać tak jak kiedyś. Rozumiem, odpowiedziała, ocierając łzy. Dziękuję, że się ze mną spotkałeś. Patrząc, jak odchodzi, rozdzierało mnie od środka. Część mnie chciała ją zawołać z powrotem, a inna część chciała odciąć ją od siebie na zawsze. Tymczasem sprawa rozwodowa toczyła się dalej. Melanie walczyła o połowę wszystkiego, w tym mojego funduszu emerytalnego, który zacząłem zanim jeszcze się poznaliśmy. Chce dom, alimenty, wszystko. Twierdzi, że poświęciła swoją karierę dla naszej rodziny, mimo że pracuje na pełen etat odkąd Zoe poszła do szkoły podstawowej. I wyobraź sobie, Oliwia nadal przysyła mi rachunki związane ze ślubem. Zaliczki na salę, płatności dla kwiaciarni, poprawki do sukni. Bezczelność. Nie odpowiadam, ale każda kolejna wiadomość coraz bardziej mnie wkurza. Pewnej nocy dostałem wiadomość od Etana, narzeczonego Oliwii. Chciał się spotkać na kawę. Powiedział, że chce zrozumieć, co tak naprawdę się stało. Gdy się spotkaliśmy, przyznał, że Oliwia nie wie, że przyszedł. Byłby kłopot, gdyby się dowiedziała. Powiedziała mu, że przesadzam z reakcją na krótki romans, że wyrzuciłem wszystkich z domu i przestałem płacić za wesele z czystej złośliwości. Nie do końca jej uwierzył, zauważył, że Oliwia zaczęła się dziwnie zachowywać, była tajemnicza. Opowiedziałem mu wszystko.
Pokazałem nagranie, zdjęcia, zdradę trwającą 15 miesięcy, to, jak obie dziewczyny kryły Melanie. Na końcu wyglądał na chorego. Nie miałem pojęcia, że to było aż tak poważne, powiedział. W tamtym momencie nadal nie wiedziałem, co zrobić z Oliwią i Zoe. Całkowite odcięcie wydawało się drastyczne, ale po tym wszystkim, czy mogłem im jeszcze zaufać? Odbudowanie zaufania wydawało się niemożliwe, skoro nawet nie miałem pewności, czy naprawdę żałują tego, co zrobiły. Ale jedno było pewne. Między mną a Melanie było już po wszystkim. Nie da się wrócić po takiej zdradzie. Złożyłem więc pozew o rozwód. Praca stała się moją ucieczką. Musiałem, przypadkiem wspomniała wspólnemu znajomemu, że ona i jej szef planują wielką podróż po Europie, jak tylko to całe nieprzyjemne zamieszanie się zakończy. Po prostu nie do wiary. Hektor uzyskał natychmiastowy nakaz zamrożenia wszystkich aktywów. Małe zwycięstwo. Nadal nie wiedziałem, co zrobić z Oliwią i Zoe. Kocham je, ale za każdym razem, gdy serce chciało trochę zmięknąć, przypominałem sobie te kłamstwa, udawane dziewczęce wieczory, sposób, w jaki ostrzegały Melanie, gdy zadawałem pytania. One nie tylko wiedziały. One aktywnie jej pomagały przez 15 miesięcy. Wybrały jej romans zamiast mojego prawa do prawdy. Ślub Oliwii zbliżał się wielkimi krokami, a ona nadal jakoś oczekiwała, że poprowadzę ją do ołtarza. Nawet wysłała mi wiadomość, w której próbowała wzbudzić poczucie winy, że moje problemy z Melanie nie powinny wpływać na jej wyjątkowy dzień. Jakby to właśnie to było najważniejsze, a nie rodzina, którą pomogła zniszczyć. Nie odpowiedziałem. Cokolwiek bym napisał, skończyłoby się tym, że powiedziałbym jej, gdzie może sobie wsadzić te oczekiwania. Myślałem o tym, by po prostu odejść, sprzedać dom, przeprowadzić się gdzieś daleko i zacząć od nowa. Ale to brzmiało jak przyznanie się do winy. Jakby to ja zrobił coś złego. I właśnie wtedy, gdy sądziłem, że ten cyrk nie może się już bardziej skomplikować, życie postanowiło dorzucić kolejną cegłę. Spotykałem się z moim prawnikiem w sprawie rozwodu, gdy wspomniał, że warto sprawdzić media społecznościowe, może coś się znajdzie, co pomoże w sprawie. Nie jestem w tym świecie, odpowiedziałem. Ale Melanie jest, powiedział, odwracając laptopa w moją stronę. I lepiej, żebyś to zobaczył. To był profil Melanie na Facebooku. Post sprzed kilku dni. Zdjęcie jej, Richarda i Oliwii w jakiejś ekskluzywnej restauracji. Podpis brzmiał: jestem taka błogosławiona, otoczona miłością, łączymy nasze rodziny. Richard oficjalnie się oświadczył. Najpierw pomożemy Oliwii z jej ślubem, a potem planujemy nasz. Zaręczeni.
Zaręczeni. Rozwód nawet nie był jeszcze sfinalizowany, a oni już przestali się ukrywać. A Oliwia była z nimi, świętując związek, który zniszczył naszą rodzinę. W komentarzu napisała: jestem taka szczęśliwa, nie mogę się doczekać dwóch ślubów do świętowania. Poczułem się jak idiota. Ja nadal nie mogłem się pozbierać po zdradzie, budziłem się każdego ranka z ciężarem w żołądku, oni już urządzali swoje szczęśliwe życie i planowali pierdolony ślub. Było więcej. Kolejny post pokazywał Richarda, jak pomaga Oliwii w przygotowaniach do jej ślubu. Najwyraźniej opłacał wszystko to, czego ja odmówiłem. Grał bohatera. Na jednym zdjęciu Oliwia nazwała go swoim dodatkowym tatą. Dodatkowy tata. Co do kurwy. To był koniec. Ostatnia kropla. W tamtym momencie coś we mnie pękło. Cały ból, cała zdrada, wszystkie miesiące wątpliwości skupiły się w jednej, chłodnej decyzji. Chcę zmienić testament, powiedziałem prawnikowi. Nie chcę, żeby Melanie dostała cokolwiek ponad to, co wymagane prawnie. I chcę, żeby Oliwia i Zoe zostały usunięte z listy spadkobierców. Hektor wyglądał na zaskoczonego. Jesteś pewien? To poważny krok. Jestem pewien, odpowiedziałem. One dokonały swoich wyborów. Teraz ja dokonuję swoich. Gdy wróciłem do domu tego wieczoru, zadzwonił Ethan. Było po wszystkim. Zerwał z Oliwią po tym, jak znalazł wiadomości między nią a Melanie, w których planowały, jak mną manipulować, żebym zapłacił za wesele. Miały cały plan. Oliwia miała wzbudzać we mnie poczucie winy, miały wykorzystać wspólnych znajomych do wywierania presji. Wszystko rozpisane. Miałeś rację co do niej, powiedział. Przepraszam, panie. Pomyślałem, że powinien pan wiedzieć. Podziękowałem mu. W zasadzie było mi go żal. Uratował się w ostatnim momencie, ale to musiało boleć. Później zadzwoniła Zoe. Płakała tak mocno, że ledwo ją rozumiałem. Okazało się, że miała ogromną kłótnię z Melanie i Oliwią po tym, jak dowiedziała się o zaręczynach z posta w mediach społecznościowych. Nawet mi nie powiedzieli, szlochała. Dowiedziałam się z Facebooka, jak każdy inny. Gdy zapytałam mamę, jak mogła się zaręczyć, skoro rozwód nawet się nie skończył, powiedziała, że powinnam dorosnąć, iść z duchem czasu. Oliwia oczywiście stanęła po jej stronie. Powiedziała, że jestem dziecinna i dramatyzuję. Część mnie poczuła iskrę nadziei, że Zoe wreszcie otwiera oczy. Ale potem powiedziała, nie rozumiem, dlaczego nie możecie wszyscy spróbować to naprawić. Dlaczego wszyscy muszą być tacy skrajni? Mama popełniła błąd. Przerwałem jej. 15 miesięcy to nie jest błąd, Zoe. Kłamanie mi w twarz każdego dnia, przez miesiące też nie. To były wybory.
Wybory, których wszyscy dokonaliście. Wiem, powiedziała szybko. Wiem. Nie bronię tego, co zrobiła, ani tego, co ja zrobiłam. Po prostu tęsknię za tym, jak kiedyś było. Nigdy nie było tak, jak ci się wydaje, odpowiedziałem. To wszystko było kłamstwo. I mam tego dość. Co to znaczy dość? Zapytała przestraszona. To znaczy, że ruszam dalej ze swoim życiem. Bez was. Zaczęła jeszcze bardziej płakać. Tato, proszę. Wiem, że spieprzyłam. Wiem to. Ale próbuję. Naprawdę się staram. Już za późno, powiedziałem. Już zmieniłem testament. Ty i Oliwia zostałyście z niego wykreślone. Cisza po drugiej stronie. Ty, Ceo? Słyszałaś? Spotkałem się dziś z prawnikiem. Wszystko przechodzi na mojego brata. Ale tato, to nie. Nie możesz po prostu. Mogę? I zrobiłem to. Wy dokonałyście swoich wyborów. Ja dokonałem swoich. Rozłączyła się. Spodziewałem się, że poczuję się winny. Ale poczułem ulgę. Jakbym w końcu odciął kotwicę, która ciągnęła mnie w dół. Następnego dnia wybuchło piekło. Oliwia zasypała mnie lawiną wiadomości. Nazywała mnie małostkowym, mściwym, okrutnym. Melanie poprosiła swojego prawnika, żeby skontaktował się z Hektorem w sprawie moich rzekomych działań odwetowych. Nawet niektórzy wspólni znajomi odezwali się, twierdząc, że jestem zbyt surowy, że powinienem pomyśleć o pojednaniu dla dobra rodziny. Pieprzyć to. Pieprzyć to wszystko. Spałem spokojnie przez całą noc. Bez żadnych snów o tym, jak to kiedyś było. Bez tego znajomego ciężaru po przebudzeniu. Po prostu spokojny, bezsenny sen. Wtedy zrozumiałem, że rodzina, którą myślałem, że mam, tak naprawdę nigdy nie istniała. To była iluzja. I może to jest w porządku. Może lepiej żyć w prawdzie, nawet bolesnej, niż w wygodnym kłamstwie. Rozwód został sfinalizowany. Melanie nie dostała nawet połowy tego, czego chciała, dzięki genialnemu prawnikowi Hektorowi i wszystkim dowodom, które miałem. Otrzymała trochę gotówki i swój samochód, ale nie dom ani mój fundusz emerytalny. Ona i Richard pobrali się 2 tygodnie po zakończeniu rozwodu. Klasa. Sprzedałem dom. Zbyt wiele wspomnień, dobrych i złych. Kupiłem mniejsze miejsce, bliżej pracy, w innej dzielnicy. Nic nadzwyczajnego, ale moje. Bez duchów. Bez kłamstw. Po tym jak zmieniłem testament i powiedziałem o tym Zoe, zjawiła się u mnie następnego dnia, płacząc i błagając, żebym to przemyślał.
Powiedziała, że zrobi wszystko, by to naprawić. Powiedziałem jej, że to doceniam, ale moja decyzja jest ostateczna. Kiedy zrozumiała, że nie zmienię zdania, coś w niej pękło. Spoważniała, potem zrobiła się zimna. I to tyle? Zapytała. 30 lat jako rodzina i po prostu to wszystko wyrzucasz? Niczego nie wyrzuciłem, odpowiedziałem. To wy wszystko zniszczyłyście, kiedy zdecydowałyście się kłamać mi prosto w oczy przez ponad rok. Wyszła i od tamtej pory nie odezwała się ani razu. Najwyraźniej zamieszkała z Melanie i Richardem. Jedna wielka, szczęśliwa rodzina. Oliwia wyszła za mąż w zeszłym miesiącu. Za jakiegoś lekarza, którego poznała zaraz po tym, jak Ethan ją zostawił. Nie zaprosili mnie. Nie spodziewałem się tego. Dowiedziałem się od znajomych, że to Richard poprowadził ją do ołtarza. Zabolało to może przez minutę. A potem zrozumiałem, że tak naprawdę nic mnie to już nie obchodzi. Rzecz w tym, że kiedy odcinasz toksycznych ludzi od swojego życia, boli to jak diabli na początku, ale z czasem zauważasz, jak bardzo czujesz się lżejszy. Jak masz więcej energii. Jak twój umysł wreszcie jest czysty. Od kilku miesięcy spotykam się z kimś. Nazwijmy ją Jess. Poznałem ją na grillu u znajomych. Też jest po rozwodzie. Wie, z jakim bagażem się to wiąże. Idziemy powoli, ale jest dobrze. Naprawdę dobrze. Zna całą moją historię i nie ocenia mnie za to, że zerwałem kontakt z córkami. Rozumie to w sposób, w jaki większość ludzi nie potrafi. Jej były zdradził ją z jej siostrą. Wie wszystko o zdradzie w rodzinie. Czy tęsknię za Oliwią i Zoe? Czasem. Zwykle gdy widzę ojca z dorosłymi córkami na kolacji albo gdy słyszę piosenkę, którą kiedyś lubiły. Albo w ich urodziny. Ale to bardziej tęsknota za ich wyobrażeniem. Za córkami, które myślałem, że mam. Te prawdziwe, te, które kłamały mi przez miesiące, nie. Za nimi nie tęsknię wcale. Kilka tygodni temu spotkałem Ethana w barze sportowym. Ma się dobrze. Spotyka się z kimś nowym. Powiedział mi, że Oliwia niedawno się z nim skontaktowała. Powiedziała, że popełniła ogromny błąd i chciałaby dostać drugą szansę. Odrzucił ją. Nauczyłeś mnie czegoś ważnego, powiedział. O szacunku do samego siebie. O tym, by nie pozwalać innym traktować cię, jakbyś się nie liczył. To wiele dla mnie znaczyło. Przynajmniej coś dobrego wyniknęło z tego całego chaosu. W zeszłym tygodniu sfinalizowałem nowy testament z moim prawnikiem. Większość mojego majątku przechodzi na mojego brata i jego dzieci, które były moją opoką przez to wszystko. Założyłem też mały fundusz stypendialny w lokalnym college'u dla studentów programu zarządzania budową.
Pomyślałem, że skoro mogę, to pomogę jakimś dzieciakom, które naprawdę docenią szansę. Z Jess rozmawiamy o wspólnym zamieszkaniu w przyszłym roku. Idziemy powoli, ale kierunek wydaje się właściwy. Sprawia, że się śmieje, potrafi mi wygarnąć, gdy trzeba, i nie ma ani jednego krewnego, który wbiłby mi nóż w plecy. Ogromna poprawa. Czasami ludzie pytają, czy żałuję decyzji o całkowitym zerwaniu z Oliwią i Zoe. Mówią rzeczy typu, ale przecież to twoje córki, albo rodzina jest na zawsze, albo inne bzdury z kartki okolicznościowej. Moja odpowiedź zawsze jest taka sama. Rodzina to nie tylko krew. To zaufanie, szacunek, lojalność. Rzeczy, których moje córki mi nie okazały. Może któregoś dnia któraś z nich naprawdę zrozumie, co zrobiła. Może przeprosi bez tłumaczeń i przerzucania winy. Może też świnie zaczną latać. Nie wstrzymuję oddechu w oczekiwaniu na jedno ani drugie. Czego się nauczyłem w tym wszystkim, to że nie masz wpływu na to, co robią inni. Masz wpływ tylko na to, jak na to odpowiesz. Melanie wybrała zdradę. Oliwia i Zoe wybrały wspieranie, ukrywanie jej. Ja wybrałem odejście od nich wszystkich. Najtrudniejsze nie było samo zdradzenie. Choć to było dewastujące. Najtrudniejsze było uświadomienie sobie, że moje córki, osoby, dla których zrobiłbym wszystko, były w stanie tak mnie zdradzić. Kłamać prosto w twarz każdego dnia. Pomagać złamać mi serce, a potem jeszcze mnie obwiniać, że nie jestem z tego zadowolony. Ale jest coś, co zrozumiałem. Kiedy już zaakceptujesz, że osoby, które kochałeś, nie są tymi, za które je uważałeś, możesz zacząć budować życie prawdziwe. Nie oparte na kłamstwach ani poczuciu obowiązku. Tylko na prawdziwych relacjach z ludźmi, którym naprawdę na tobie zależy. Więc tak, mam się lepiej, niż kiedykolwiek się spodziewałem. To nie jest życie, które planowałem, ale jest dobre. Jest uczciwe. I to znaczy więcej niż jakakolwiek rodzina zbudowana na kłamstwach.